Dzień dobry, szczęść Boże, dzisiaj kolejna odsłona naszego cyklu Znani Katolicy. Kilka osób prosiło o dzisiejszego bohatera, czyli Andrea Bocelli. Przyznam szczerze, że niewiele o nim wiem. Oczywiście wiem, że istnieje taki tenor, śpiewak, że miał taką piękną piosenkę Time to Say Goodbye z Sarą Brightman bodajże. W każdym razie myślę, że każdy z nas Andrea Bocelliego, też jego syn Mateo też bardzo często teraz śpiewa z nim razem, oddzielnie. Andrea Bocelli to jest włoski śpiewak, tenor, kompozytor, producent muzyczny, multiinstrumentalista, ponieważ jak się dowiedziałam, gra na wielu różnych instrumentach. Urodził się jako niedowidzący z jaskrą, ale widział, co prawda bardzo słabo, ale widział. Natomiast w wieku niestety 12 lat stracił wzrok zupełnie na skutek krwotoku śródmózgowego podczas gry w piłkę nożną. Niestety od tej chwili jest niewidomy. Mimo tego nie poddawał się, grał, śpiewał, skończył studia prawnicze, nie wiem czy wiecie. W 1994 roku wygrał słynny konkurs piosenki włoskiej w Sanremo i to zmieniło jego życie o 180 stopni. Pożegnał już marzenia o byciu prawnikiem i stawał się coraz bardziej znanym śpiewakiem, tenorem. Jest najlepiej sprzedającym się śpiewakiem na świecie, jednym z artystów z największą liczbą sprzedanych wydawnictw muzycznych w historii. Około 100 milionów płyt, ponad 100 milionów płyt sprzedanych. Współpracował między innymi, tutaj muszę wymienić, ponieważ nazwiska, ta lista jest naprawdę imponująca, interesująca, czyli Zucchero, Luciano Pavarotti, też oczywiście znany włoski śpiewak, Lady Gaga, Dua Lipa, Ed Sheeran, Jennifer Lopez, Barbara Streisand, Celine Dion, Christina Aguilera, John Miles, Marta Sanchez, Stevie Wonder, Helen Segara, Georgia, Sarah Brightman, Laura Pausini, Natalie Cole, Mary J. Blige i Ariana Grande. Był agnostykiem, ale w 1994 roku, czyli właśnie wtedy, kiedy wygrał konkurs piosenki włoskiej w Sanremo i zaczęła się jego wielka kariera, powrócił do katolicyzmu. Niestety to kolejny przypadek, gdzieś tam się troszkę niestety to życie prywatne nie ułożyło, ponieważ miał z pierwszą żoną dwóch synów, ale się rozwiedli po 10 latach małżeństwa. Teraz jest żonaty z inną kobietą, z którą ma córkę. Jak mówił, oczywiście teraz garść cytatów, jak mówił właśnie o swojej wierze. Kiedy byłem młody, bycie agnostykiem wydawało mi się wygodną pozycją, którą mogłem przyjąć. Ale później zaczęło się to zmieniać. Każdego wieczoru musisz osiągnąć swoje cele. Kiedy tego nie robisz, czujesz się źle. Sukces sprawia, że wszystko jest łatwiejsze, ale w końcu spoglądasz na siebie samego z pustymi rękami i czujesz, jakbyś zanurzał się w wir złych nawyków. W innym wywiadzie mówił: w moim przypadku brak wiary oznaczałby życie w rozpaczy. Moje życie byłoby nieuniknioną tragedią, ponieważ życie na ziemi kończy się śmiercią. Dlatego wiara jest naprawdę bezcennym darem, który staram się utrzymywać i pogłębiać. Wspiera mnie dziś dzień po dniu. Podczas wizyty w Fatimie mówił m.in.: O Matce Bożej, jej znaczeniu w jego życiu. Maria jest obowiązkową ścieżką prowadzącą do naszego Ojca. To ona jest naszą niebieską matką, pośredniczką i pocieszycielką. Każda matka ją symbolizuje, każde łono, które daje życie, ją ucieleśnia i wprowadza ją pośród nas. Są takie miejsca jak Sanktuarium Matki Boskiej Różańcowej w Fatimie, gdzie powietrze jest przepełnione jej obecnością, do tego stopnia, że każdy oddech zmienia się w modlitwę. Jeszcze innym wywiadzie mówił: życie, choćby trwało 100 lat, jest nieistotnym epizodem w porównaniu z wiecznością. Moja wiara wypływa z niezwykle prostego rozumowania. Nie wierzę w zegar bez zegarmistrza. Nie wierzę, że można coś zrobić bez kogoś, kto to zaprojektował. Dlatego wierzę, mam dużo wiary w tego, który stworzył świat. Oczywiście odzwierciedleniem wiary Andrea Bocelliego jest też jego muzyka. Wiele właśnie takich tekstów religijnych i napisał, skomponował, śpiewał. Zresztą myślę, że wielu z nas są jacyś wielbiciele talentu Andrea Bocelliego i na pewno znacie dobrze jego twórczość. Ja przyznam, nie aż tak mocno może znam jego, oprócz tych najbardziej znanych, standardowych piosenek, ale myślę, że każdy z nas jego zna, zna jego historię, że pomimo tego, że jest kaleką, że nie widzi, to nigdy się nie poddał, że jest też symbolem też walki o takie normalne życie, o to, że można zrobić karierę, można być też fajnym człowiekiem, nawet jeżeli się nie widzi. To na tyle. Szczęść Boże.